Siemka, jest już ponad 24 godziny po aktualizacji, gdzie miejsce jeszcze miała dzisiaj kolejna aktualizacja <clears throat> 3 gigowa, która to łatała. I pierwsze co mamy, no to wiadomo, Geister. Mamy właśnie te wyzwania na parku i na centrum handlowym. Kolejne jest to, tutaj mamy. Tutaj mamy też właśnie przez bodajże pracowników Czerwonych Beczek te utrudnienia w tę mapkę. To jest kreator prób. I najważniejsze to jest inwazja. Już trochę to pograłem, 23 mecze mam w tym rozegrane. I całkiem fajnie się w to gra, ale to jeszcze <clears throat> muszę troszeczkę to dopracować. Bo są jednak no, troszeczkę błędów jest, więc jeszcze się nie wypowiem, jeżeli tego jeszcze więcej nie pogram na większej puli map, bo mam ograniczoną, limitowaną. Kolejne jest to zadanie, gdzie mamy tutaj pokazane właśnie, tak jak to było rok temu i dostajemy z tego takie pierdoły. Zostało mi tego mało bardzo. Tutaj mi jedno zostało i tutaj to są zadania na inwazji. Na przykład trzeba tutaj o przetrwaj 10, tutaj zabij 20 impostorów, uderz, użyj swojej aparatury. I żeby dostać plakat, trzeba tych meczy zagrać 50. Dużo. Na kole następne jest to eskalacja. Nie wiem, czemu tutaj dali znowu ten sam plakat. Ale tutaj są właśnie, trzeba rozegrać tyle prób. Jeżeli mamy zapisaną to 50, tą setną próbę, czy nawet tysięczną, no to zagrając raz, bo wtedy jak była jakaś aktualizacja, było też coś takiego, że wystarczyło zagrać raz i po ptakach i było zaliczone. Kolejne no to wiadomo jest limitowany katalog z limitowanymi strojami, gdzie jest tutaj pokazane. O, całkiem fajne, ale no właśnie są też do zachowania impostora. Też całkiem fajnie wygląda, bo to jak pod koniec próby. Kolejne jest to katalogi. Można sobie kupić z poprzedniego roku i jeszcze z poprzedniego. Program Prime sobie można wykupić, tutaj Zimowy Zabójca, ale jest tutaj jeden haczyk, bo jeżeli się zalogujemy do gierki, będziemy mieć tutaj 500 dodatkowych.
Ale jest tutaj jeden taki ale, że jeden katalog kosztuje 500. Więc jeżeli chcemy to, to musimy wydać na to 500. To też. Wszystkie te tutaj, co były, kosztują 500, te poprzednie. I tu jest taki właśnie dylemat, co sobie kupić za to. Bo w tych katalogach się niestety nie zdobywa do tych pieniążków. I tu jest takie jedno, ha, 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 mamy coś dla was. Mianowicie są Markov Coiny. Mikrotransakcja. Jeżeli chcemy mieć wszystkie stroje stąd, to niestety trzeba kupić. Nie podoba mi się to oczywiście, bo są tutaj stroje, które bym chciał na pewno mieć, ale wydawać na wszystko te 300 zł, no to raczej nie. Jeżeli już to tylko na to, żeby sobie zrobić te 500, sobie kupić, dostać jeszcze strój do tego Grizzly i wtedy sobie kupić dwa stroje, ale tak to nie polecam tego kupować, lepiej sobie może poczekać i będą to może w jakichś jeszcze innych, jakichś evencikach może będą jakieś te właśnie pokazane. Chociaż wątpię, są takie unikaty, ja kupiłem sobie tylko te dwa, bo ich nie mam. Tego mam, ale czarną wersję. Jest też daily skrzyneczka, którą sobie można codziennie otwierać. 24 godziny tylko. Są także nowe dowody. Są tutaj. Wszystkie mam zebrane. Gazetek niestety żadnych nie ma i odznak też nie ma. Strój z Twitch Dropów. Bodajże chyba mam go założonego. Gdzie to jest? Nie, nie mam założonego. No on tak może być, wygląda. Nie jest jakiś bardzo fajny, ale jeżeli ktoś ma taka kurteczkę i takie spodnie bez butów, to jeszcze w ogóle. Ale dobra. Przejdźmy teraz do kolejnego. To jest tutaj właśnie wystrój. Fajnie to tutaj wygląda. Lepiej niż w poprzednim roku, bo tutaj jest właśnie pajęczyna taka, jest tutaj taki o duszek jest. Tutaj jest właśnie... Nadal jest... Tutaj można sobie właśnie reinkarnować, nic tutaj nie zmieniono, ale jest jedno ale. W reinkarnacji jak gramy ten dwór, na reinkarnację solową, to jest lustrzane odbicie.
I dostaje się teraz 100 pieczątek zamiast 50, jak to było poprzednim razem. Jeszcze jedno, przechodząc do
I hope I have something that can help.
PvP, do inwazji, to jako impostor mamy tutaj swoje recepty. Okej, fajne. Będzie na co wydawać te prestiże, żeby mieć na start dużo, dużo łatwiej.
Easterman will take good care of you.
Chyba już to wszystko bodajże, to co miałem tutaj tak pokazać. O, tego nadal nie naprawili. Więc dosyć ciekawie. Więcej chyba tutaj nie mam już nic do powiedzenia. Także to było na tyle.